Witam Was, kochani, na kanale Moje Holistyczne Dziecko. <clears throat> Przychodzę do Was z przekazem, z myślą przy kawie na kolejny tydzień. Wylosuję sobie trzy karty. I będziemy je sobie omawiać. Dbam o jakość mojego snu. Jestem aktywna fizycznie. Moja miłość daje wolność. Okej. <clears throat> Dobierzemy sobie karty. Doceniam siebie. Jestem pełna witalności. Jasno komunikuję potrzeby. Dbam o jakość mojego snu. To znaczy nie siedzę na umór y, po prostu y, i nie oglądam jakichś filmów obciążających moją psychikę, czy też y, nie wkręcam się w historie jakieś dramatyczne. Pamiętam o tym, żeby przed snem się wyciszyć, żeby segregować te myśli w głowie. W ogóle y, staram się dbać o balans. Staram się dbać o balans, staram się dbać o czystą pościel, o to, żeby przewietrzyć pomieszczenie, w którym śpię. Staram się yy, najlepiej półtorej godziny przed snem już yy, nie korzystać z telefonu, dać temu mózgowi po prostu reset, żeby sen był wartościowy, głęboki, płytki, żeby zachował te wszystkie fazy. To mózg musi być zrelaksowany.
Wiele dobrych rzeczy dzieje się dla, dla nas, jak podczas snu. Regenerujemy się, regeneruje się nasz układ nerwowy, ale nasz układ regenerowy, nerwowy regeneruje się, kochani, na końcu naszego snu. Także te osiem godzin naprawdę jest ważne, żeby, żeby się zregenerować. Dbajcie o to i obserwujcie, że później też, jeżeli się nie wyśpicie, nie macie siły na aktywność fizyczną. Jakie to jest wszystko powiązane, ilość zjadanych kalorii, słodyczy, zgonnych przekąsek, z brakiem tak naprawdę wody, nawodnienia i z brakiem snu. Jestem aktywna fizycznie, bo dzięki temu fajnie spędzam czas z dziećmi, ale również produkuję neuroprzekaźniki typu na przykład endorfiny. Niezależnie od pogody, chociaż teraz, kiedy ja nagrywam ten, tą myśl przy kawie, mamy piękną wiosnę. Jasne, że ma być jakieś załamanie pogody, i, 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 ale starajcie się. Jeżeli nie dacie rady iść na spacer, no to idźcie w tych dniach na, na siłownię albo zaplanujcie jakiś po prostu zamiast jechać autobusem czy autem gdzieś, po prostu przejdźcie się. Zachowujcie przynajmniej te zalecane <clears throat> dziesięć tysięcy czy tam siedem tysięcy kroków dziennie. <clears throat> Moja miłość daje wolność, ale też wolność moich decyzji, że wybieram to, co jest dla mnie dobre, że wybieram sen, wybieram aktywność fizyczną dla siebie, <clears throat> że potrafię docenić siebie, że potrafię poczynić jakąś refleksję nad kawą, zadbać o siebie, o porządek wokół mnie, o fajnych ludzi, o książkę, że znajduję czas na, na przyjemności też dla siebie, że nie jestem takim robotem ganiającym za jakimś tam instagramowym ym, wizerunkiem y, piękna. Jestem pełna witalności. Cieszę się po prostu. Cieszę się po prostu, że i otaczam się kolorami. Nie chcę, żeby moje życie było czarno-białe. I koloruję sobie to życie. Mam wiele zainteresowań. Szukam wiedzy, która mnie buduje. Dbam o swój uśmiech, o swoje oczy. Ta kobieta jest przepiękna, naprawdę jest przepiękna. Bije z niej pozytywna energia i witalność, że ona ma siłę do działania, tak? Ale ona o to dba, no to wiecie, no nic samo się nie dzieje, no żeby tak wyglądać, to trzeba też yy, poczynić jakieś rzeczy, trzeba zadbać o, o wygląd. Ale tak naprawdę, moje kochane, siłą kobiety nie jest jej zewnętrzna powłoka. Tylko, <clears throat> kochani, żeby być miękką, lekką i delikatną na zewnątrz, trzeba być naprawdę solidnie zbudowaną w środku i wiedzieć, komu tą delikatność okazywać, <clears throat> a komu nie. Czas nauczyć się rozpoznawać yy, <clears throat> I ukracać te niefajne jazdy, które inni ludzie nam serwują. Ja wiem, że to jest ciężko, bo jeżeli ktoś jest osobą dobrą z natury, nie? I ocenia swoją miarą, to ciężko ma y, po prostu zobaczyć zło w innych ludziach i nie dać mu zrozumienia, ale czasami, czasami, kochani, nie warto. Naprawdę nie warto. Ludzi trzeba traktować według zasług, a ich zasługi często są żadne wobec nas albo wręcz krzywdzące. I to na pewno odbiera nam witalność. Jasno komunikuję potrzeby i uczę tego mojego dziecka. Ta dziewczynka jest smutna i mama ją uczy właśnie, że może jej powiedzieć wszystko w bezpieczeństwie, w uścisku, w bezpiecznej relacji, w bezpiecznym, w bezpiecznej sytuacji. Jej, bo to jest jej mama, tak? Pełne zaufania. Buduje z nią relacje i więzi bezpieczne, że ona może powiedzieć jasno, czego ona potrzebuje. Jeżeli macie ludzi, którym możecie powiedzieć, co czujecie i oni albo po prostu będą chcieli wam pomóc, albo jakoś zrozumieją to, to, no to to jest naprawdę coś niespotykanego w tym, w tym dzisiejszym świecie. W ogóle zauważcie taką rzecz, czy ludzie pamiętają to, co wy do nich mówicie. Czy potem są zaskoczeni nagle, że wy gdzieś idziecie, a wyście o tym mówili, oni zapomnieli. Zwracajcie na to uwagę, bo to znaczy, że ten człowiek się nie skupia. Jego uwaga jest gdzieś indziej, a nie w, z wami. Możecie po prostu po sto razy mówić jedno i to samo, a to y, do tej osoby nie dociera. Dobiorę sobie jeszcze karty. Kocham siebie. Kocham siebie. Panuję na, nad moimi emocjami, nad moją, nad tym, co ja przyjmuję w ogóle do głowy. My kobiety już w ogóle musimy panować nad tym, bo my bardzo reagujemy na, na nasze y, myśli, a już nie mówiąc, że na nasze czucie w ciele czy na emocje. Dbajcie też o to, o czym myślicie. Dlatego, że nasze myśli generują emocje, a emocje generują nasze działania. W trudnych sytuacjach naprawdę najlepiej się wycofać i dać sobie czas. I ewentualnie później zakomunikować, co postanowiliśmy. Nie podejmujcie decyzji nigdy, nigdy w gniewie, zawsze ochłońcie i rozwijajcie tą y, racjonalną stronę waszego mózgu. To logiczne myślenie. Identyfikujcie się raczej y, z, z prawdą niż z iluzjami, bo najgorsza prawda jest lepsza niż y, kłamstwo. I to jest bardzo ważne w życiu. Patrzeć na życie, na ludzi, na rzeczywistość tak, jak ona wygląda, a nie tworzyć jakieś tam bańki z iluzji, bo to prędzej czy później się zawali. Najczęściej później niż, niż prędzej. Dbajcie o swój dobrostan psychiczny. Powiem Wam, że jest bardzo dużo teraz y, różnych y, historii, które się wydarzyły w, w afekcie, bo ludzie zaniedbali swój stan psychiczny. Ja już nie chcę komentować nawet, w jakim stanie jest nasza polska psychiatria, natomiast to jest bardzo ważne. Jeżeli nie macie diagnozy, bądź czujecie, że coś jest nie do końca yy, tak, jak powinno być w waszych diagnozach, czy to obojętnie jakiej, czy psychicz-, czy psych-, psychologicznej, czy jakiegoś tam schorzenia fizycznego, to dopytujcie się. Nie ma nic gorszego niż się leczyć na coś, czego się nie ma. A znam takie historie, że ludzie się leczyli nawet psychiatrycznie, a okazało się, że i tak była dia- zła diagnoza, złe leczenie i, i niestety błędne decyzje podjęte niejednokrotnie w afekcie. Pamiętajcie też o tym, że nawet jeżeli zrobicie coś pod silnym wzburzeniem, czy w emocjach kogoś obrazicie, musicie wziąć za to odpowiedzialność. Wasz stan psychiczny was, moi kochani, nie chroni. Nie chroni was, więc pracujcie nad tym, żeby nie dać się wyprowadzać z równowagi, ponieważ jesteście odpowiedzialni za swoje czyny. A w najgorszym yy, wypadku, to wy i tak będziecie musieli żyć z tym, co zrobiliście. Pamiętajcie, że życie nie kończy się teraz ani za pięć lat. Planujcie te y, cele i wizje i, i całe życie, całą drogę na naprawdę przynajmniej na siedemdziesiąt lat waszego życia. I zastanówcie się, czy te decyzje, które podejmujecie teraz, są warte. Ile się jeszcze będziecie męczyć w pracy, której nie lubicie. Ile jeszcze nie pójdziecie do lekarza, na co czekacie, żeby sprawdzić ogólny stan zdrowia. Ile jeszcze się będziecie kompulsywnie objadać, żeby zapchać swoje na przykład y, traumy odrzucenia albo wewnętrzny brak poczucia bezpieczeństwa. Zadawajcie sobie pytania, dlaczego to robię? I słuchajcie tej odpowiedzi, która płynie ze środka. Po co y, muszę być większa? Po co muszę mieć brzuch? Po co muszę mieć więcej tłuszczu naokoło swojego ciała? Po co mi jest ta bariera ochronna? Kochani, ja abstrahuję od tego, że ktoś jest tam jest chory, prawda, i, i na tą patologiczną otyłość czy coś. Natomiast bardzo często jemy pod wpływem emocji, nie, mamy zachwiane poczucie wewnętrznego bezpieczeństwa i te na, nabranie jakby dodatkowych kalorii buduje wobec nas y, taki swoisty pancerz i tak to odbiera nasza psychika. Ale to jest ułuda, dlatego że po pierwsze, przez to, że jesteśmy większe, mamy dodatkowe kilogramy nadprogramowe, czujemy się źle. Po drugie, nie daje nam to żadnej ochrony, a wbrew przeciwnie, jesteśmy jakby narażone na jakieś wyśmiewanie, już, ale już nawet nie mówiąc o tym, że rzeczy nas nie pasują, że same się źle czujemy, same sobie później nie jesteśmy łaskawe w naszych wewnętrznych komunikatach do siebie. Obniża to naszą miłość do siebie i poczucie wartości, więc nie róbcie tego. Po prostu inaczej. Zaspokajajcie swoje zmysły inaczej. Twórzcie takie dni, żebyście były zajęte. Znajdźcie coś, czym się bardzo interesujecie i na tym Skupiajcie swoje myśli. Znajdźcie te powody do, do szczęścia, do fajnego spełniania czasem, już wasze życie będzie kolorowe. Spacer, joga, książka, dbanie o siebie, maseczka, nie wiem, pedikir, manikir, yy, przepisy, gotowanie, zapraszanie znajomych, tworzenie nowych koktajli warzywnych, mm, fajne filmy, jakieś poradniki, jak zachować, nie wiem, urodę, witaminy, suplementacja, treningi siłowe, kolorowanie mandali. Nie wiem, znajdźcie coś. Im więcej, tym lepiej. Nie dawajcie sobie prostych przyjemności, typu właśnie słodycze. Nie kupujcie najlepiej do domu, bo to ani nie jest potrzebne waszym facetom, ani waszym dzieciom. Kupujcie owoce, teraz jest w ogóle, wiecie, sezon, więc człowiek zajęty tak naprawdę, który w życiu ma co robić, on nie je tyle. Jego życie nie kręci się wokół jedzenia. Tutaj coś musi przemyśleć, tam się zainteresować, tu coś doczytać, tam musi pojechać, tu kupić, coś zbudować. Bądźcie takimi kobietami. Bądźcie takimi kobietami, które otaczają się poprzez maseczki na przykład ładnym zapachem, mają piękne perfumy, mają zawsze zadbane dłonie. Słuchajcie, jest tyle roboty w ogóle koło siebie samej, żeby później jeszcze ogarniać rodzinę, dzieci. Ja naprawdę nie wiem, skąd niektórzy mają czas na tworzenie jakichś dram albo interesowanie się tym, co, co tam zrobił Brad Pitt, czy tam jakaś inna celebrytka, średni, w ogóle bez żadnych zasług, tylko dlatego, że istnieje, więc zastanówcie się, czy wy macie naprawdę porządek w domu, czy macie czyste okna, firanki, czy dobrze się odżywiacie, czy macie zbilansowaną dietę. Skąd wy, i zastanówcie się, skąd wy macie czas i co tak naprawdę odpuszczacie, oglądając takie bzdury. Jeżeli to robicie, mam nadzieję, że nie robicie takich rzeczy i że żyjecie świadomie. Także, moi kochane, pamiętajcie, że trzeba dbać o swoje myśli, żeby być taką po prostu dobrze, stabilnie stojącą, zdrową psychiką, kochającą siebie, doceniającą siebie, pełną witalności, bo jest zadba, bo dba o swój, o swój sen, bo dba o aktywność fizyczną, bo daje sobie wolność w miłości, bo jasno komunikuje swoje potrzeby. Zastosujcie te zasady w tym tygodniu i zobaczcie, Pamiętajcie, że macie prawo komunikować swoje potrzeby, a ludzie mają prawo ich nie spełniać oczywiście, ale to jest tylko dla Was sygnał. Polecałabym również w tym tygodniu taką, sprawdzić taką rzecz, żeby swoje emocje przeżywać dla siebie. Żeby spojrzeć na to, że emocje nie są po to, żeby je nadmiernie eksponować, tylko one pojawiają się po to, żeby nam coś zakomunikować. I dobrze by było nauczyć swój mózg zamiast właśnie wybuchowych reakcji, czy płaczu, czy śmiechu histerycznego, czy żeby te emocje stonować i żeby czerpać wewnętrzny przekaz, jaki on jest dla nas, bo nasze, to są nasze emocje i to one nam mają coś pokazać. Więc zastanawiajcie się, dlaczego ta emocja się pojawiła. Nawet nie, co mogę z nią zrobić, tylko najpierw wejdźcie w nią i zastanówcie się, co mnie tak bardzo uradowało. I dlaczego na przykład. Dlaczego teraz czuję smutek? Co się w ogóle wydarzyło na przykład na kilka godzin przed tym? Co mi się śniło? Naprawdę, kochane moje, przyglądajcie się sobie. Wszystkie odpowiedzi, kochane, są w Was. Dbajcie. Dbajcie o siebie, dbajcie o Waszych ukochanych, dbajcie o swoje dzieci, o swoich bliskich. Kolorujcie swoje życie, kolorujcie życie swoich bliskich i twórzmy razem lepszy świat. Wspaniałego tygodnia. Pozdrawiam.